Spragniona artystycznych wrażeń publiczność wypełniła mykanowską halę sportową po brzegi i trudno się temu dziwić. Po pierwsze, występy Młodzieżowej Orkiestry Dętej z Mykanowa zawsze cieszą się dużym zainteresowaniem. Po drugie zaś, w ostatnim czasie okazji do zobaczenia jej na żywo było stosunkowo niewiele.
Od wielu lat gramy każdego roku w zasadzie koncert noworoczny. No w tym roku wiadomo, jakie były okoliczności, że musieliśmy ten koncert przesuwać. No i dobrze się stało, że dzisiaj możemy zagrać koncert pod tytułem Koncert Wiosenny. Myślę, że to wielkie przeżycie zarówno dla publiczności, jak i dla wykonawców, bo wcale niełatwo nam się przez ostatnie lata pracowało i, i cieszę się, że doszliśmy do tego momentu, że możemy, że możemy zagrać po prostu.
Koncert podzielono na dwie części. W pierwszej zgromadzonej publiczności zaprezentowała się orkiestra dziecięca, a w programie znalazły się motywy znane z filmów Disneya, czy też popularne motywy rockowe. Część drugą wydarzenia wypełnił natomiast koncert Młodzieżowej Orkiestry Dętej z Mykanowa i towarzysząca mu rewia mażoretek Presto.
W naszym działaniu jest to, jest to po prostu strasznie trudny czas był teraz, bo, bo w ruchu amatorskim tak naprawdę ta systematyka działania i napędzania tego wszystkiego jest bardzo ważna. No niestety przez te ciągłe, powiedzmy, no, zamykania, prawda, instytucji kultury, odwoływania koncertów, to był bardzo trudny czas, żeby w ogóle utrzymać się jak gdyby, bo to, bo to muszę powiedzieć, że to aż o takie rzeczy tutaj chodzi. Natomiast jakoś to przetrwaliśmy, no oby teraz już było coraz lepiej, no bo naprawdę strasznie z tym wszystkim nam się, że tak powiem, w kulturze dzieje.
Zarówno ci, którzy chcieliby raz jeszcze przeżyć to wydarzenie, jak i ci, którym nie udało się wziąć w nim udziału bezpośrednio, będą mieli okazję obejrzenia i wysłuchania pełnej relacji na stronie internetowej Młodzieżowej Orkiestry Dętej w Mykanowie.